Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku pytań i odpowiedzi. Na dzisiaj pytanie od młodego widza. Czytam od razu do rzeczy, przejdźmy. Witam, jestem na początku mojej przygody z treningiem siłowym i chciałbym się dowiedzieć, jak dobrze zacząć. Mam 14 lat, 171 cm wzrostu, 56 kg wagi. Mój cel to zrobienie dobrej masy mięśniowej. Proszę o pomoc. Tak więc tak, to jest też osoba, z którą rozmawiam na Facebooku i ta osoba już podjęła decyzję, w jaki sposób będzie trenować. Ja tej decyzji nie zamierzam zmieniać. Natomiast tak czy siak, wszystkim Wam, młodym widzom mojego kanału, polecam, byście w tak młodym wieku w ogóle nie tykali się żelaza. W tak młodym wieku jest bardzo duże ryzyko tak zwanego złamania z pociągnięcia. Wasze kości nie są jeszcze w pełni, w cudzysłowie, utwardzone i trening z dużymi obciążeniami może przyczynić się do poważnych kontuzji, które wykluczą Was nawet z normalnego funkcjonowania do końca życia. A po co to ryzyko? Po co podejmować takie ryzyko? Dla osoby w wieku 14 lat wszystko, co ja bym polecił, to trening po prostu z ciężarem własnego ciała i nic więcej. Tak? Przysiady z ciężarem własnego ciała, przysiady na jednej nodze z ciężarem własnego ciała, podciąganie, dociąganie się do drążka, pompki, pompki w staniu na rękach, tego typu rzeczy. One spowodują, że zbudujesz bardzo sensowną masę mięśniową, bardzo sensowne ilości realnie wykorzystywanej w jakiś sposób, w jakimś celu siły, w fajny i przyjemny sposób, bez konieczności wydawania ciężkich pieniędzy na siłownię. Natomiast jeszcze kolejna rzecz, co do dobrze zacząć w wieku 14 lat. Zacznij od ogarnięcia diety, od zrozumienia, czym jest jedzenie, co to jest białko, co to jest węglowodany, co są węglowodany, co to są tłuszcze, co one robią w naszym ciele, jaką rolę odgrywają witaminy i minerały. Masz 14 lat i gwarantuję Ci, że w tym wieku jeszcze żadna dziewczyna nie będzie patrzeć na Twój wygląd, a jeśli Ty już dla siebie chcesz to zrobić, to tym lepiej. Tylko że zacznij nie od pompowania mięśni, tylko zacznij od doskonalenia samego siebie, tak? Zacznij od zdobycia wiedzy na temat tego, co chcesz osiągnąć, bo bez tej wiedzy prędzej czy później dojdziesz do kontuzji i będzie to poważna kontuzja. To Ci mogę powiedzieć od razu, że ja zaczynałem w ten sposób właśnie od pompowania, zanim zdobyłem wiedzę i mam kilka kontuzji, które uniemożliwiają mi pewne rzeczy w tym momencie. Tak więc podsumowując całość, zacznij od dobrze ustawionej diety, zacznij od sensownego treningu z ciężarami własnego ciała, więcej w tym wieku nie jest Ci potrzebne. Jak skończysz powiedzmy 16, może 17 lat, wtedy odważnie możesz zabrać się za porządne ciężary na siłowni. Do tej pory wszystko, co jest Ci potrzebne, to kawałek podłogi, żeby robić pompki, pompki w staniu na rękach, kawałek ściany ewentualnie do pomocy, drążek, no jakieś może pudło, żeby robić przysiady na jednej nodze, jeśli nie jesteś w stanie ich na podłodze zrobić, bo jest o wiele łatwiej na pudle zrobić, bo można tą drugą nogę opuścić poniżej poziomu, na którym się znajduje noga podporowa.
No i to było zasadniczo wszystko na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania kanału tym wielkim czerwonym guzikiem. Dzięki temu nie przegapicie następnego odcinka. Możecie również zadać mi pytanie na Facebooku, link do fanpage'a do kliknięcia w tym miejscu. Kolejny link to poprzedni odcinek, a tutaj link do następnego odcinka. Możecie również odwiedzić opis pod filmem i zwiedzić sobie linki, które zamieszczam, oraz poprosiłbym Was, żebyście kliknęli łapkę w górę po prawej stronie pod filmem, żeby pomóc promować kanał. Dzięki temu więcej osób będzie miało szansę dowiedzieć się, że w ogóle mogą zadać mi pytanie i też dowiedzieć się kilku ciekawych rzeczy, które możecie sobie poglądać na playliście Baza Wiedzy. Tutaj link zamieszczam do Bazy Wiedzy. Tyle w temacie. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.